Cześć, tu Monika z kanału Turcja z Polski i dzisiaj będziemy mówić o daniach, które warto spróbować z kuchni tureckiej. Zrobiłam sobie listę, wyszło mi 20 pozycji, więc w tej części 10, w kolejnej będzie 10. Tutaj nie będzie o deserach, desery będą w odrębnym filmie, bo w Turcji jest ich tak duży wybór, że uważam, że zasługują na odrębny film. Tutaj też troszeczkę ściśniłam kilka pozycji w jedną i mam nadzieję, że uda mi się też tu powrzucać zdjęcia tych posiłków. Spora część tych zdjęć jest mojego autorstwa, nie z internetu, ponieważ próbowałam większość z tych potraw, o ile właściwie wszystkie. Ale nie wiem, czy mam zdjęcia wszystkich. Więc zaczynamy. Najważniejsze, chyba najpopularniejsze i to, co się najbardziej kojarzy z Turcją, to jest kebab. Ale kebab w Turcji i kebab w Polsce to zupełnie dwa różne światy. To jest zupełnie nawet nie ma, tego się nie porównuje moim zdaniem, ponieważ my w Polsce to co mamy mięso, surówkę i frytki i sos czosnkowy najczęściej. I to jest taki kebab, jaki my znamy. Natomiast kebab w Turcji, to jest <laughs> myślę, że królestwo mięsożerców zdecydowanie. Ja po prostu podam Wam teraz kilka rodzajów kebabów, ale znalazłam dzisiaj listę na 33 różne rodzaje kebabu. Ja mam tutaj wymienionych kilka. Te, które w sumie jadłam, ale na przykład jednego widzę, że nie znam. Zacznę od Iskender kebab. To jest mój ulubiony. To jest takie pieczywo z mięsem, taki dyner, te takie kawałki mięsne. I to jest polane masłem roztopionym, podawane z jogurtem. Są pomidory i w ogóle jest pyszne. Manisa kebab to znowu są takie w formie jakby paluszków <laughs> mięso też na pieczywie. Oczywiście praktycznie w większości z nich jest albo lawasz, albo bułka. Jest jakaś papryka, pomidor. Nie ma frytek. Może być bulgur, kasza, może być ryż, ale jeszcze nie widziałam chyba w żadnym frytek.
No. Adana kebab, Urfa kebab, Beyti kebab, Simit kebab, Şiş kebab. Şiş kebab może być z kurczaka. Patlıcan kebab. Patlıcan to bakłażan. Jest sporo kebabów z bakłażanem. Şehzade i Orman kebaby. I o wiele, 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 wiele innych kebabów. To są cykady. O wiele, wiele innych rodzajów kebabu. Natomiast to nie jest tak, że przeciętny Turek zjada codziennie kebab na obiad. Chociaż pewnie są i tacy. Ale one zazwyczaj są bardzo duże. Porcje są ogromne generalnie. Są bardzo tłuste, <laughs> ciężkie, a więc takie rzeczy to raczej myślę sporadycznie gdzieś od święta. Jeśli chodzi o ceny, jeżeli ktoś jest zainteresowany, to obecnie Iskender na przykład jadłam, ale to chyba z miesiąc temu jadłam ostatnio, jak nie więcej. To płaciliśmy chyba 60 albo 70 lir za porcję. Generalnie w dobrej restauracji, w fajnym miejscu. One nie są tanie, ale naprawdę cena odpowiada wielkości posiłku i tego smaku. Bardzo polecam sobie spróbować taki kebab, bo naprawdę to jest coś zupełnie innego niż to, co znamy w Polsce. Numer 2 to coś, co dzisiaj będę robić na obiad, <laughs> czyli manty. Na manty mówimy tureckie pierogi, często, my tutaj w Turcji, ponieważ ciasto jest zbliżone do tego, które znamy z naszych polskich pierogów. Nadzieniem jest mięso, chociaż jeżeli ktoś kupuje gotowe, ja kupuję gotowe, bo chyba by mnie starość dopadła, gdybym miała to robić sama, nie wiem, czy by mi dnia starczyło. Szczególnie, że tego nigdy nie robiłam, więc najpierw musiałam się nauczyć, a to trwa. To można je dostać w lodówkach i one zazwyczaj są puste. Tak jakby sam farsz, w sensie samo ciasto. No my takich nie kupujemy, my kupujemy zawsze z tego samego miejsca, kupujemy mrożone, one mają mięso w środku, a wielkością są takie. Jedno manty to jest takie jedno takie kółeczko, nawet mniejsze. Takie 3-4 manty to taki nasz jeden pieróg. Pieróg. I w ogóle jemy to zupełnie inaczej. Manty, przynajmniej ja oczywiście podaję na ciepło, bo na zimno one są takie suche, no tak jak pierogi.
Polewam to jogurtem z czosnkiem. Nie sosem czosnkowym, absolutnie jogurtem czosnkowym, jogurtem z czosnkiem, który najpierw utarłam. Albo można przepuścić przez praskę. Fajnie, jakby ten jogurt troszeczkę postał, także po filmie zaraz idę zrobić jogurt, żeby on przeszedł tym czosnkiem. I to polewam roztopionym masłem z pul biber, czyli czerwona papryka, takie płatki, albo isot. To można powiedzieć czarna papryka, tak, ona jest czarna, to też są takie płatki. Isot jest bardziej pikantny zdecydowanie niż pul biber. I to się podsmaża trochę na tym maśle i do tego dodaję łyżeczkę od herbaty na przykład przecieru pomidorowego. Tak, przecieru pomidorowego, żeby to razem wyszło. Więc manty, jogurt i na to to masło. I to jest po prostu... Cały czas za mną chodzą te manty i po prostu już dzisiaj będziemy jeść manty. Numer 3 to jest chyba najpopularniejsza zupa w Turcji, mercimek çorbası, czyli zupa z soczewicy. Właściwie każdy ją robi trochę inaczej. U mnie jest na przykład tylko cebula, soczewica i ryż. Inni dodają marchewkę, inni jeszcze tam, nie wiem, ziemniaka. Każdy ją robi troszeczkę inaczej, ona zawsze troszeczkę inaczej smakuje. Zimą jemy ją prawie że codziennie. Tak, niemalże codziennie. Ja po prostu kocham tę zupę. Ona bardzo dobrze rozgrzewa. Naprawdę. To jest moja ulubiona zupa w Turcji. Bardzo polecam spróbować. Kolejne danie to jest çiğ köfte. Çiğ znaczy surowy, a köfte to taki, jak to mówimy, klops, <laughs> taki pulpet. Ale one są gniecione w palcach, więc kształt jest taki, jak widzicie na zdjęciu. I one generalnie mogą być surowym mięsem. Dlatego się też nazywają çiğ köfte, bo jest tam surowe mięso, jest, zapisałam sobie kasza bulgur, jest na przykład nar ekşisi, czyli nar to jest granat, taki jakby sok z granatu, który daje takiego kwaśnego smaku i wiele, wiele innych, oczywiście przyprawy i tak dalej.
Ale można też to zrobić bez mięsa, absolutnie. Może to być danie wegetariańskie. Można troszeczkę też to troszeczkę podrasować te składniki i na przykład dodać usmażone jajo i wyjdzie nam yumurtalı köfte. Więc można to zjeść wegańsko, wegetariańsko i całkowicie mięsnie. Także jest to coś fajnego, ale jeżeli jecie w restauracji, a nie przygotowane przez kogoś, to oczywiście ktoś, kto nie chce mięsa, pytamy, najlepiej zapytać. Numer 5 to jest sarma. Yaprak sarması, czyli takie coś. Moja sarma to są takie grubaski troszeczkę, bo ja nie umiem jeszcze ich zrobić takich cienkich. Takie uf. Ale jeżeli ktoś to kupuje, albo profesjonalnie się tym zajmuje, albo po prostu bardzo dba o tą estetykę, to one zazwyczaj będą bardzo cieniutkie, więc nie trzeba będzie. Więc no po prostu wyglądają schludniej, o tak powiem. Yaprak sarması to są liście winogron, a w środku jest ryż z przyprawami i jest to coś super dla mnie, szczególnie latem, dlatego że ja to lubię jeść na zimno, więc to jest fajna dla mnie przekąska, forma przekąski, dzięki której też mogę się troszeczkę ochłodzić i zjeść coś zimnego. Zjadłam jedną sarmę. Numer 6 to tarhana. Tarhana jest to zupa tak naprawdę robiona z proszku. Dlaczego? Bo to jest najczęściej pomidory, papryka, jogurt, mięta, niektórzy dają mercimek, czyli soczewica, niektórzy ciecierzycę i jakieś tam inne jeszcze przyprawy. To jest suszone, mielone i sfermentowane i z tego się robi zupę. Tarhanę zazwyczaj pijemy zimą, ponieważ <laughs> ona jest pikantna bardzo często i jest bardzo rozgrzewająca. Mój mąż na nią patrzy troszeczkę tak, jak my patrzymy na rosół. Czyli jak się źle czuje, to tarhana. Numer 7 to menemen. To jest dla mnie taki śniadaniowy król, czyli coś jak nasza jajecznica, ale są pomidory, papryka, cebula, przyprawy. Myślę, że bardziej to przypomina polską szakszukę.
Tylko że to jajko jest takie roztrzepane. Po prostu jest pyszne. Ja uwielbiam, naprawdę. Menemen jest pyszny. Mimo tego, że jak się zamawia serpme kahvaltısı, czyli takie śniadanie na mieście często, to tam raczej rzadko dają menemen, częściej jajka z kiełbasą turecką sucuk albo gotowane jajka. Menemeny raczej można sobie zamówić dodatkowo, albo po prostu zjeść sam menemen. Też funkcjonuje w menu, jeżeli ktoś chce zjeść w restauracji. Numer 8 to pozycja, którą wydzieliłam z kebabów. To jest doner. Doner. Tu się jeszcze muszę tylko dograć, bo mówiłam o tym, że to jest doner. Doner, ten kebab taki okrągły jak tortilla. On się tutaj nazywa dürüm kebab. Nazwa to jest dürüm, a nazwa mięsa to doner. No, teraz jest poprawnie. To jest taka nasza jakby, myślę, tortilla bardziej. W rulonie zawinięte. Kebab. Mięso z kebaba. Zależy jakie. Są różne donery. Ja mam swój ulubiony akurat jem z kurczakiem, bo to jest jedyny kebab, który tu można zjeść z frytkami. W związku z tym, że ja akurat tęsknię za polskim <laughs> kebabem, to po prostu zamawiam takiego donera na lawaszu i tam podwójnym lawaszu z sosem i tam dają właśnie mięso z kurczaka, takie, my to mówimy gyros, tak? Takie to mięso. Takie, wiecie, typowe jak z kebaba, z tego rulonu, gdzie oni tam skrobią to mięso, frytki i kiszonki i oni to zawijają w ten rulon i zapiekają. I generalnie te pozawijane takie, to są po prostu donery. I myślę, że warto spróbować. Bo to jest naprawdę wciąż, wciąż coś innego niż mamy w Polsce. Tu raczej nie dają tego w tortilli, tak jak my to w Polsce mamy, tylko w sensie tych takich plackach tortilli, tylko w tak zwanym lawasiu, który jest bardziej miękki. Zdecydowanie jest miękki, jest, mi się wydaje, troszeczkę lżejszy, smaczniejszy <laughs> moim zdaniem. Te donery tutaj są lepsze, lepsze niż te, które mamy w Polsce. I to myślę jest taka kategoria szybkiej przekąski raczej. Gdzieś coś takiego, co można sobie wziąć do ręki i iść, bo te wszystkie kebaby, o których mówiłam na początku, to one są zazwyczaj podawane na talerzu. U nas są te kebaby takie w pudełku, ale to w takie popularnych, turystycznych miejscach.
Jakaś typowa taka, jak my to w Polsce mówimy, kebabownia. No tutaj to piszą na tym dönerci. Generalnie polecam. Ale ja kupuję akurat tego z kurczakiem, dlatego że go lubię. Akurat z tej konkretnej restauracji i tak dalej. Ale jeżeli jestem gdzieś indziej, to kupuję z mięsem. To kupuję z mięsem. Zazwyczaj jest smaczniejszy. Numer 9. Jedno z moich ulubionych dań to jest bamia. Bamia, czyli okra po polsku. Nie wiem, czy okra w Polsce rośnie. Wiem, że jest dostępna bodajże w puszkach albo w słoikach w zalewie. Tutaj się ją kupuje na świeżo, obcina się tam, gdzie jest końcówka od ogonka i to się z takim mięsem, jak my to mówimy, na gulasz, w takich kostkach i warzywach to się przygotowuje. Jest to dla mnie jedno chyba z najpyszniejszych dań kuchni tureckiej, bo ja generalnie jestem przede wszystkim fanką kuchni domowej w Turcji, a nie tych na mieście kebabów i tego typu różnych rzeczy. Dla mnie to, co można zjeść w domu, zrobione z różnych warzyw, to jest najlepsze, co może być. Dań podobnych do bami jakby w sposobie przygotowania jest bardzo wiele, ale dla mnie wszystkie pozostałe można zrobić bez mięsa. Bamię jem z mięsem. No to jest chyba jedno takie danie, jedyne danie, które uważam, że to mięso robi też robotę. A wszystkie inne potrafię zjeść bez mięsa i ja w sumie je gotuję bez mięsa. Naprawdę polecam. Praktycznie w każdym mieście, w którym byłam przynajmniej do tej pory, jest gdzieś restauracja z kuchnią domową. I no ja nie chodzę do takich restauracji, dlatego że my te dania jemy w domu. Moja teściowa bardzo dobrze gotuje, ja uwielbiam jej tureckie dania, więc jak chcę zjeść, nie wiem, okrę, bamię, to ją poproszę, żeby mi ugotowała. To ją proszę, żeby mi ugotowała. Bo ja po prostu jakoś nie wiem, nie przyswajam <laughs> tego, żeby to ugotować tak, jak ona to robi. Ja tego nie potrafię. Ja gotuję kuchnię mojej mamy. Także po turecku teściowa, po polsku ja.
I ostatnie danie to karnıyarık, czyli bakłażan z piekarnika nadziewany właśnie mięsem mielonym. On jest zalewany też jakby to jest woda z przycierem pomidorowym, z przycierem paprykowym, bo tutaj też takie coś jest. Salcia, mówimy na to salcia. I też często z tartymi, świeżymi pomidorami. Jest to coś, dla mnie to jest coś pysznego. Uwielbiam. Moja mama też zresztą lubi. Ale ja w Polsce nigdy nie byłam w stanie odtworzyć tego tak dobrze, jak to robi moja teściowa. Więc mamo, jak tu przylecisz, to na pewno zjesz. <laughs> Na pewno dostaniesz. Zrobimy. Ale nie, no dla mnie to jest coś po prostu pysznego. Bakłażan tutaj jest bardzo popularnym warzywem, w Polsce mniej popularnym, niewiele ludzi je bakłażana. Ja dopóki nie wjechałam do Turcji, to nawet nie wiedziałam, co z tego bakłażana można zrobić. A tutaj jest po prostu ogrom, ogrom potraw z bakłażanem. I sama zaczęłam też go kupować. Gotować bakłażany i piec i w ogóle różne tego typu rzeczy. Więc jak najbardziej polecam też karnıyarık. To jest też kuchnia domowa. I do bami, i do karnıyarık, i co tu jeszcze mieliśmy? I do bami, i do karnıyarık, i do... W naszym przypadku to wszystko w drugim filmie. Poleca się oczywiście obok pilaw. Pilaw to jest ryż, ale on nie jest tyle co gotowany, tylko raczej na początku podsmażany na tłuszczu. Ja robię zawsze trochę masła, trochę oliwy z oliwek. One można samą oliwę albo samo masło. Troszeczkę to podsmażyć, osolić i dopiero zalać wodą. I tak przygotowany pilaw poleca się obok, myślę, większości potraw kuchni domowej tureckiej. Warto. Także na dzisiaj to by było na tyle. Powiedziałam Wam o 10 potrawach kuchni tureckiej, które uważam, że każdy powinien spróbować. Na liście mam ich 20, właściwie 21, więc w kolejnym filmie pewnie będzie 11, chyba że jakąś usunę z listy. No i do zobaczenia w kolejnym filmie. Będzie miło, jeśli zasubskrybujecie. Jeżeli macie jakieś pytania, to śmiało piszcie w komentarzach. Ja sobie te wszystkie pytania będę zapisywać. Jeżeli macie jakieś sugestie co do kolejnych filmów, o czym chcielibyście posłuchać, to również proszę o informację. No i mam nadzieję do zobaczenia. Pa!